Dzień dobry, witam na konferencji prasowej przed meczem 27. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy Śląsk Wrocław Piast Gliwice. Do dyspozycji jest trener Piasta pan Aleksandar Vuković. Proszę o zadawanie pytań.
Dzień dobry, Piotr Gierczy z Polskiej Agencji Prasowej. Panie trenerze, jak tak macie 13 punktów w 5 meczach, to już pana rolą jest tylko nie przeszkadzać, żeby tak to dalej funkcjonowało, czy coś pan jeszcze tam grzebie w drużynie?
Znaczy, cały czas jakby praca jest podobna i na pewno jest nam odrobinę łatwiej niż tych 5 kolejek do tyłu, tak? Kiedy pracowaliśmy mocno też, żeby wychodzić z tej strefy mocnego zagrożenia. Dalej w tej strefie nie jesteśmy daleko, więc musimy pracować dalej i tak samo robić, jak robiliśmy do tej pory. Ja przynajmniej mam tak, że niewiele się u mnie zmienia, jakby ani nie popadam w jakieś euforię, ani też depresję, kiedy jest, powiedzmy, trudniejsza sytuacja, więc tego też oczekuję drużyny, żeby po prostu ten moment, który jest lepszy, wykorzystała do tego, żeby było jeszcze lepiej. Zawsze jest coś, my też mamy teraz swoje problemy znowu, bo jak wiemy, że nie gra Patryk Dziczek w ostatnim meczu, to doszedł do tego też Damian Kądzior. Wydaje się w 100% też, że nie zagra Kamil Wilczek, więc także jest nad czym pracować.
Czyli bez trzech, tak? Podstawowych właściwie.
No, można tak powiedzieć, że bez trzech podstawowych, aczkolwiek nie lubię takiego dzielenia, bo jest grono zawodników, które też wchodzi z ławki albo gra mniej. Nie chcę, żeby byli odbierani inaczej. Po prostu to też jest szansa dla takich zawodników, którzy do tej pory grali mniej albo po prostu nie grali w ogóle. Także to szansa dla nich.
Graliście <clears throat> wiosną już z Rakowem, z Legią, z Lechem. To już to najgorsze, co mogło się przytrafić. Teraz już tak w tabelę patrząc te łatwiejsze mecze, tak jak ten ze Śląskiem, czy to tak nie jest?
No, sam pan wie, że tak nie jest. <laughs> No, jakby to jest taka liga, że tutaj jakby Śląsk, mówimy o drużynie, która jest jakby 2 punkty pod nami, ale też drużyna, która ograła Lecha, ograła Pogoń, więc to wystarczy chyba. W ostatnim czasie oczywiście też nie wszystko wygrywali, ale to całkiem niedawno właśnie te dwa zwycięstwa z mocnymi rywalami, to tak jakby świadczy o tym, że oni też mają prawa myśleć o tym, że mogą wygrać z każdym. Tak samo jest z każdą inną drużyną w lidze, tak samo jak my chcemy i wierzymy, że jesteśmy w stanie z każdym walczyć o 3 punkty, to dotyczy tą drugą stronę też i tego trzeba być świadomy.
Piast jest na 8. miejscu, w tym sezonie jeszcze tak wysoko w tabeli nie był. To jest dla pana potwierdzenie tego, że tak powiem, że to, co robicie, to jest okej, czy tam to miejsce w tabeli to ma mniejsze znaczenie?
Znaczy dla mnie jest najważniejsza postawa zawodników i to, co oni robią na boisku, jak się zachowują, jak próbują realizować to, co sobie zakładamy, co wypracowujemy na treningach. Jakby więcej ludzi dostrzega to i zaczyna o tym mówić pozytywnie przy kilku zwycięstwach czy poprawie miejsca w tabeli, ale dla mnie jakby było oczywiste, że ja na to nie mogę narzekać, wręcz przeciwnie, chwaliłem drużynę za postawę po meczu chociażby z Rakowem czy z Legią, które były przegrane i kiedy nasze miejsce w tabeli było gorsze, więc w tej chwili to samo podchodzę, to samo oczekuję, żeby ta nasza postawa i to, co robimy na boisku, było naszym najważniejszym skupieniem.
A widzi pan różnicę w szatni, w nastawieniu zawodników od tego dnia, jak pan przyszedł pierwszy raz, kiedy było cienko w listopadzie, bo tam tak było blisko, blisko dołu tabeli, a teraz, kiedy jest może punktowo, no wciąż <clears throat> pewnie nie to, co by pan chciał, ale bezpiecznie chociaż.
No, tamten moment był trudny faktycznie pod każdym względem i wcale nie tak dawno to było, więc jeszcze pamiętamy. Natomiast no, od tego 3 grudnia, kiedy się zebraliśmy do roboty, jak powiedzieliśmy sobie, że pracujemy na to, żeby poprawić naszą sytuację, żeby na pewno wydobyć z nas jak najwięcej, no to tamtego momentu też jest troszeczkę inna sytuacja. To nie jest tak, że teraz dopiero po meczu z Górnikiem coś się zmieniło, tak? Jakby mamy dobrą atmosferę od dłuższego czasu, mamy dobrą Uważam, grupę, którą tworzymy wszyscy razem i to nam pomaga, natomiast jakby nie decyduje i nie wystarczy, żeby dalej było tak samo jak w poprzednich meczach, czyli trzeba po prostu na każdym następnym meczu zapracować na to i nie liczyć na to, że sama atmosfera nam coś da. Po prostu ciężka praca na boisku, wykonywanie pewnych założeń, do tego wspólne dążenie do tego i myślę, że to jest droga.
A ma pan takie założenie, ile punktów by pan chciał jeszcze w tym sezonie zdobyć? Bo oczywiście wszystkie najlepiej byłoby, ale...
Nie mam naprawdę, nie wybiegam dalej niż jutrejszy mecz i wiem, że w tej chwili mamy 33 punkty i że walczymy o to, żeby dopisać sobie kolejne i mam nadzieję, że będziemy gotowi i już jutro nam się to uda. O to chcemy powalczyć, a potem przyjdą następne. Wiemy też, że tych punktów do zdobycia jest 24, bodajże, także 8 kolejek jest, więc po prostu tylko mecz ze Śląskiem, tylko te punkty, które są do zdobycia w tym meczu, o nich chcemy myśleć i o nich chcemy powalczyć.
Rafał Nizioł z Dziennika Zachodniego. Panie trenerze, czy da się porównać sytuację, w której pan wyciąga Piasta za uszy od początku roku do sytuacji w Legii, w której też pan musiał ratować ją w najtrudniejszej sytuacji w historii?
Znaczy już chyba rozmawialiśmy na ten temat tutaj. Na pewno każda sytuacja jest troszeczkę mimo wszystko inna i specyfika jest też tej sytuacji. Też nie podchodzę do tego, jakby już się zaczyna gadanie, że jak to się mówi, strażnik czy jakiś tam, to ja tylko chciałbym przypomnieć co niektórym, że jedynym swoim sezonie, w którym pracowałem samodzielnie i od pierwszej do ostatniej kolejki, to zdobyłem Mistrzostwo Polski. Także to nie jest tak, że jakby moim celem jest pracować tam, gdzie jest sytuacja trudna i tym się chcę zajmować w życiu, natomiast na pewno chcę sobie poradzić też w takich trudnych sytuacjach, jakie są.
Trochę pan uprzedził moje pytanie, bo właśnie o to chciałem zapytać. Czy ma pan wizję, że tutaj w Piaście już w przyszłym sezonie, zakładając, że ten potoczy się w miarę po pana myśli już do końca i będzie spokojne utrzymanie, czy Piasta stać na coś więcej na to, żeby razem z panem wrócił na
No to jakby
medalową ścieżkę?
Idąc za tym, co powiedziałem wcześniej, że nie wybiegam, to faktycznie nie wybiegam. No ja na pewno też z tyłu głowy mam, że jeżeli potoczy się ten sezon tak, jak chcemy dla nas, że następny na pewno będzie taki, w którym postawimy sobie jasno jakieś inne cele, tak, i na pewno tak jak większość drużyn na początku tego sezonu, ale nie lubię po prostu wybiegania, nie lubię wybiegania w przyszłość, bo chcę szanować ten fakt i to, gdzie jesteśmy w tej chwili. Na pewno nie tam, że możemy snuć plany o następnym sezonie, tylko powinniśmy się skupić na tym, co jest do końca sezonu. Jakby bardziej nawiązałem do tego, że jakby coraz więcej jest takich głosów, a po prostu fakty są takie, że dla mnie jest moja robota jako robota trenera polegająca na maksymalizacji po prostu potencjału danej drużyny i żeby osiąganiu jak najlepszych wyników w danej chwili. I to jest jakby cała istota. Każdy klub ma różne sytuacje albo różne plany na sezon i później jest ocena, czy to jest robota wystarczająca, dobra, czy bardzo dobra, czy zła.
Czy takim wyjazdem do Wrocławia widzi Pan w zespole tą pewność siebie już taką mocną, nie taką budowaną od meczu do meczu, tylko trwającą dłużej? Jest już w tych chłopakach takie przekonanie?
No, chciałbym się też o tym przekonać jutro na meczu i liczę na to, aczkolwiek dopiero potwierdzenie nam da same boisko. Myślę, że mamy podstawy do tego, żeby na tym boisku czuć się pewniej i żeby grać z pełnym przekonaniem o własnych umiejętności. I jakby tego bym oczekiwał i liczę po prostu na potwierdzenie. Oczywiście to znowu nie gwarantuje, bo piłka jest jaka jest, nie gwarantuje niczego, natomiast na pewno jest to korzystne na tyle, że zwiększa twoją szansę na odniesienie sukcesu w danym meczu. No.
Przygotowując się do takiego meczu ze Śląskiem, mocno Pan analizuje rywala, czy już bardziej skupia na tych mocnych stronach swojego zespołu, jakby próbując narzucić własną narrację, własną historię tego meczu?
Zawsze się skupiamy i analizujemy rywala. Na pewno dotyczy to każdego, tak samo każdego przeciwnika. Tak samo jest ze Śląskiem Wrocław. Wiemy, że mieliśmy takiego pecha, że wykartkowany akurat na mecz wcześniej i Exposito, i Yeboah, można powiedzieć dwóch wiodących zawodników, szczególnie jeżeli chodzi o ofensywę, wracają akurat na nasz mecz. Zdajemy sobie sprawę, że to jest duża siła tego zespołu. Też jest to zespół, który ma swój styl w tej rundzie i potrafi grać na wynik. To nie jest drużyna, która też tak często przegrywa. Jeżeli przegrywa, to też w końcówce. Także mamy po prostu i zbieramy jak najwięcej wiedzy na temat każdego przeciwnika, bo to może nam po prostu sytuację, sprawę ułatwić, bo na co dzień oczywiście najważniejsza jest praca nad własnym modelem grania i sposobem grania, natomiast nie można nie analizować przeciwnika.
Już pan wie, kto zastąpi Kądziora, Wilczka, Wilczka.
Tak, mam w głowie pomysł, no wiadomo, że na dobrą sprawę tutaj jakby Ameyaw pokazał, że zastąpienie Damiana, znaczy inaczej, pokazał, że potrafi zastąpić Damiana, więc tutaj jakby raczej nie będę szukał innych rozwiązań, natomiast zostaje nam podjąć decyzję co do zastąpienia Kamila Wilczka i tutaj jakby są pewne możliwości różne i zobaczymy, na co się zdecydujemy. Jest w naszej kadrze jeszcze dwóch napastników, Sobczyk i Kirejczyk, więc zobaczymy.
Ameyaw już gra bliżej tego, czego pan oczekuje, bo pamiętam 4-5 tygodni, jak byłem tutaj, mówił pan, że on to jest fajny piłkarz, ale tak potrzebuje takiego konkretu bardziej, że dużo wtedy zamieszania robił na boisku, ale niewiele z tego wynikało w praktyce.
Znaczy ja bardzo jestem zadowolony z Majka od samego początku. Ja mówię w kontekście oczywiście takiego już zaznaczenia swojej obecności na dobre, to bramka czy asysta to właśnie dla takiego ofensywnego zawodnika wiele znaczy, chociażby dla odbioru wszystkich dookoła. Natomiast praca, jaką Mike wykonuje dla drużyny na boisku, jest niesamowita i dużo nam daje, i dużo nam daje od początku tej rundy. On, jeżeli się nie mylę, to w dwóch meczach tylko Nie wystąpił od pierwszej minuty, więc to jakby najlepiej świadczy o tym, jak ważnym dla nas już jest zawodnikiem i jutro będzie miał kolejną okazję, żeby to potwierdzić i żeby znowu zagrać na swoim dobrym poziomie, bo mecz z Górnikiem to był bardzo dobry mecz w jego wykonaniu.
Kolejne pytania? Jeśli nie, to dziękuję. Za chwilę druga część.
Dziękuję bardzo.